O, rozhuśtało się. O Jezu!
Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz i dzisiaj gramy w grę, która się nazywa Death Incoming, czyli gierka taka mobilna, śmieszna, która polega na tym, że musimy znaleźć sposób na zabicie jakiegoś ludzika. Wydaje się fajne? Mam nadzieję, że będzie fajne. Dajcie znać, co sądzicie. A jeżeli ktoś zadaje sobie pytanie, Mati, czemu masz to na głowie? To mam dla was zajebistą odpowiedź. Gówno cię to obchodzi. I teraz zaczynam. Yy, Okej. Musimy wziąć nożyczki i tutaj zrobić tak, okej? Czyli prąd go popieści. Super, super, mamy już pierwszego duszka i my jesteśmy właśnie tą śmiercią, która kradnie duchy i jak znajdzie trzy duchy, to na... A, sra do pieluchy, nie wiem, przepraszam, naprawdę, najmocniej przepraszam. Mydło, gleba, a nic to się nie stało, ręcznik, coś, zamknij, zamknij mordę, zamknij mordę. Tutaj. Hmm? Ty... Czy on się powiesił właśnie na lince, tak bez żadnego obrotu na szyi, bez pętli, po prostu tak e, nara? To chyba nie może być prostsze niż y, przesunięcie tego. Tylko on musi się na to nadzieć jakoś. Tutaj jedzenie dla psa. O, rozhuśtało się. O Jezu! <laughs> What the fuck, biedny piesek. A może przynajmniej spadniesz do psa, nie? To dasz mu trochę jedzenia. O, i mamy completed, completed. Mamy completed. Lozet. Dobra, stracę to, ale mam pięćset pięćdziesiąt. Czy mogę skina mieć? O, można mieć skina, free spin. Dobra, zakręćmy tym śmigłem i wypadnie nam pam para tam para pam para pim para bum para bum para pam. Najgorsza możliwa nagroda, jak zawsze, jak w prawdziwym życiu. Super, te gry pokazują, jak jest w życiu. Spin, yy, mogę kliknąć na przykład spierdoluj? Okej. Naprawdę, mam w dupie, w jakim mieszkaniu mieszka nasza śmierć. Może mieszkać nawet pod mostem. Dajcie mnie do tych ludzików, bo chcę sprawić, żeby umarli. Choked to death. Okej, czyli mamy sprawić, żeby on umrze. Masz, napij się coli, bo ci się w głowie pierdoli troszkę. Co to właściwie było? To, to jest bardziej... Jak się nazywał ten program taki? Leciał po dwudziestej drugiej albo nawet wcześniej, albo nawet później. Była taka, taki program Tysiąc sposobów na śmierć, tak? To było to, że na przykład opowiadanie tam było typu o, szedł sobie, koleś był uzależniony od, y, od tego, od y, alkoholu, cały czas walił wódę, walił wódę, walił wódę, aż w końcu gdzieś przeczytał, że może wsadzić sobie dupę do wielkiego wiadra z wodą i przez odbyt też się wchłania alkohol i też on ci potem krąży we krwi i on w ten sposób się zatruł, zasnął w tej wodzie i umarł. Dobra, czyli jest tutaj zombie, musimy go może tutaj przesunąć w stronę ogniska bardziej. Dokładnie. Uważaj, uważaj! Za tobą!
Hmm. Powiem wam taki śmieszny żart. To jest taki historyczny żart z moimi znajomymi. I zawsze to jest kwestia tego, że oni mówią, że jestem największym sucharem świata. Zawsze opowiadam najgłupsze żarty, takie, które jak już ktoś zrozumie, to, to się zastanowi, dlaczego się ze mną zadają, nie? I, I kwestia była taka, że jechaliśmy sobie w góry. Znajomi rozmawiali, że no, bo tam był jakiś dłuższy nasz pierwszy wyjazd ze znajomymi, to było bardzo dawno temu, z siedem lat temu pewnie albo coś. I ktoś powiedział, że no, mam nadzieję, że nie będziemy się po prostu gryzli, nie? Że nie będziemy się gryźli i, i że będzie spoko, nikt się nie będzie z nikim kłócił. A ja wtedy w samochodzie mam nadzieję, że się nie będziemy niedźwiedź polarny. Tak powiedziałem. Po czym otworzyli okno i mnie wyjebali, jak jechaliśmy sto na godzinę. Nie dziwię się. Dobra, yy, musimy... A, czerwony, czerwony, to się on się wkurzy. Eee, nie, jestem zawiedziony. Byłem pewny, że walnie go po prostu przedziurawi rogami, przybije do drzewa i będzie, mm, będzie całkiem... Jezu, wiecie, jaki jest problem? Czasami chce mi się powiedzieć to, co mi ślina na język narzuca, ale z drugiej strony wiem, że jak to powiem, to potem nie będę mógł sobie patrzeć w oczy w lustrze. Już i tak wiele rzeczy powiedziałem, które powinny zostać po prostu usunięte ze świata, no ale co ja z tym zrobię? No nic. New skin. Super, odblokowałeś skina, ale tak naprawdę go nie odblokowałeś. Palcie wroty. Tu, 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 killed by inertia. Nie wiem, co to jest inertia. Dobra, powiedzmy, że to spada, to spada, to może tutaj. Bum! O Jezus Maria, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że zrobi fikołasa i zrobi taki i tyle. Ale jednak to się nie wydarzyło. O, i pan pływak. Dzień dobry, panie pływaku. Szarka tak. Tutaj jest rekin. Haps. Ugryzł go w nogę, ale to nic. Przychodzi rekin i cię zjada, bo on wyczuwa krew z trzystu kilometrów. Okej, chyba mamy y, na miniaturkę tutaj y, pewne, moi drodzy, predyspozycje. Co sądzicie? E, ostatnio właśnie nawet się zapytałem na karcie społeczności, jakie lubicie miniaturki, czy z mordą, czy bez mordy. Spadnie mu to na łeb? Umarł? A, bo był uczulony na pszczoły. No i w zasadzie większość osób stwierdziła, że wyjebane. No, więc ja w zasadzie też mam wyjebane na to, czy z miniaturki z twarzą, czy bez twarzy. Zobaczymy, jakie mi się będzie chciało robić. Jeżeli czuję, że na przykład wyglądam całkiem nieźle, to sobie mogę zrobić zdjęcie. A jeżeli czuję, że wyglądam jak jebane gówno, to nie robię sobie zdjęcia, nie? Reward level, haha, jokes on you, nie mam internetu. Killed by icicle. Dobra, siekierą. Spadnie mu na głowę, uważaj, co ty robisz? Olera. Jaka... Znacie takie historie z najgłupszymi sposobami na śmierć? Jeżeli tak, to podzielcie się w komentarzach. Chętnie poczytam takie głupoty, bo, bo to zawsze bawi. Na głowę mu to zrzucić? Tutaj wrzucę? O, zaczadzi się, zaczadzi się. Ale to podobno jest spoko.
Nie, nie dusiłbyś się, kumplu. Chociaż może, nie, może z węgla takim gównem to tak. Ale ogólnie podobno... No nieważne, może nie rozmawiajmy o tym, jakie są przyjemne sposoby, żeby umrzeć. <laughs> Mass makes mess. Dobra, dawaj, w dupę ci tutaj ładujemy. No, będziesz tak dobrze wyglądał prawie jak ja. Ale Hulk, ale Hulk. What the fuck? Co za idiota. A druga sprawa, a propos miniaturek, ja muszę więcej na nich, na nie poświęcać czasu, bo niestety zauważyłem, że często robię miniaturki, nie wiem, na pięć minut przed wrzuceniem filmu, bo mi się wcześniej nie chce. Tysiąc, o! No nawet pieniądze przyszły do mnie. trzy tysiące sto czterdzieści cztery, a mam hajsu, teraz mogę co za to kupić? A, ubrania, kurwa, albo jakąś, nie wiem, papeterię do, do chałupy. Automobile Thrill Show. Ty, co się stanie, jak zrobię tutaj takie coś? A takie? <laughs> Przygniótł go samochód, no i lipa. W ogóle nie wiem, kto jeździł tymi samochodami, chyba Mini Mike, skoro on taki wielki był. Co to jest za dźwięk? A, całowanie. Masz, piesku. O. Dobra, chłop ją przebił pierwszy raz w życiu. Masakra. Okej, Killer Clown. No ale i tak go nie zdobędziemy, bo nie będę oglądał reklam. Nie będę oglądał reklam. Dobra, zróbmy ci chałupę, bo się zaraz zesrasz. Będziesz miał wszystko czerwone, jakbyś w burdelu był. Takie okna. Nie stać mi już na nic, dobra, przykro mi. Jak ci się podoba twój dom? Granat? To na pewno musi być coś związanego z granatem. O, dasz mu picie? Chcesz się napić? Dać pieskowi picie? Dać mu granat? Ej, piesku! Nie, dobrze, uciekł, uciekł, uciekł. Uciekł, uff. Już się bałem, że tutaj będzie jakieś morderstwo pieska, ale na to bym się nie zgodził. Wtedy bym bojkotował całą firmę. To było niespodziewane. Znaczy myślałem, że wypiję sobie ten sos e, pikantny i go nie lubię sosu pikantnego, więc umrę. Nie spodziewałem się zupełnie, że on strzeli, to się odbije od czterdziestu pięciu pokoików i wbije mu się w łeb. Mamy to, pierwszy człowiek na Marsie. Yy, masz, wbij se tutaj to. Ale okaże się, że to czyjaś głowa albo dupa, co gorsza. O nie. <laughs> Ej, to nie fair, weź.
Ale śmieć, prawie wdupalam jeszcze wbił tę flagę. Ej, to nie fair, że tylko umarł człowiek, a ten kosmita nie. Ojeju, to jest dziecko. Smashed to death. Dobra, to nie jest dziecko jak coś. Tutaj? Dawaj, dawaj, wejdź tutaj, kozaku. O, o. Aha. Spodziewałem się, nie wiem, takiego zmiażdżenia bardziej zmiażdżeniowego, takiego... Takiego, wiecie, takiego plasku, no ale nie było takiego. O! Yy, Ed Sheeran. Smok. Patrz, jaki piękny. O, wziąłem. Jestem super. Teraz załóż buty. <laughs> Dlaczego? Założyłeś, kurde, gumiaki jakieś. W sensie ja mu kazałem, nie? Bo inaczej by przeżył, a my chcemy, żeby on umarł. Bo jesteśmy takimi zwyrolami w tej grze. I level jest completed, wszystko jest completed. Mamy tysiąc trzysta hajsu i trzynaście minut nagrania. Ale to myślę, że jeszcze możemy dojść... Czekajcie, który by teraz... Weź zakręć to, w dupie to mam. Czemu nie odblokowałem jakiejś kosy śmiesznej? Kosy statika. Czekajcie, tysiąc... Dobra, wal się na łeb. dwudziesty! What the fuck, kiedy ten czas tak minął. Dobra, dwudziesty w sam raz. Włączam ci prąd. Bzd. Teraz ci włączam ten. Jezus Maria, kto dzwoni na chatę? A nie, bo on był na korytarzu. A ona była w domu, tak? Czy odwrotnie? Nie wiem. To nie wygląda jak korytarz. Czyli on zadzwonił do domu. O, Rick! Masz, napij się Rucel. Albo tego, napij się tutaj. Niebieska Coca-Cola. No, smaczne? Co? Może mam to wlać, jak on nie patrzy. I tak, żeby kolor się nie zmienił, bo jak się zmieni, to on ogarnie. Napij się teraz, no. Napij się, Rucle. Dobry jesteś, no i dyntka. Haha, śmieć. Dobra, Rick został pokonany, nasza y, tutaj... Dobra, już wal się. Piękna muzyczka z windy nam tutaj będzie towarzyszyła na zakończenie tego odcinka. Dajcie znać, co sądzicie, widzimy się już niedługo. Chciałem nagrać wam tego BitLife'a, to się chyba nazywa, ale nagrałem jeden odcinek i nie dość, że mi się coś zjebało z nagraniem, to jeszcze nie jestem pewny, czy ta gra jest na pewno spoko do nagrywania. Ale dajcie jeszcze znać, co, czy, czy, czy chcecie, to na pewno, a ja się zwijam. Pa.